Dzień dobry, kochani i kochane, witam Was serdecznie. Cóż, serdecznie, <laughs> serdecznie. Cóż za sukces, w ogóle udało mi się zasiąść, żeby nagrać ulubieńców tego miesiąca, czyli ulubieńców czerwca. Czerwiec jest jeden z moich ulubionych miesiąców, mój miesiąc urodzinowy, miałam w tym tygodniu urodziny, także all the best for me. No i słuchajcie, e, trochę nie nagrywałam, bo byłam po prostu zarobiona innymi rzeczami, zasypana pracą i w ogóle, i w ogóle. Także stąd ta, ta krótka przerwa ponadmiesięczna, <laughs> ale krótka. W każdym razie, nie przeciągając, lecimy. Będą moi ulubieńcy, będą moje buble. Zacznę od zapachu, bo myślę, że jak zaczynam od zapachu, jest fajnie. Myślę, że jest echo w tym pokoju, ale teraz nie wiem, czy mam zakładać mikrofon, bo jak mam mikrofon, to też potem narzekacie, że jest mikrofon, także nie, nie wiem, w ogóle dajcie mi znać, co, co wolicie, jaki efekt wolicie. Dobra, kochani, zacznę, tak jak mówię, od zapachu. Słuchajcie, szarpnęłam się w tym miesiącu na zapach yy, Le... Le, nie wymówię tej nazwy tej firmy, to jest francuska nazwa, francuska firma. W ogóle opisy tych zapachów są absolutnie epickie i może przygotuję jakiś taki osobny w ogóle materiał o tym. Ale to jest zapach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć Eclectique i nawiązuje on do właśnie tego hotelu, to jest w ogóle ta nazwa tej marki, to jest paryski hotel. I oni mają też takie zapachy, które odpowiadają różnym, jak, znaczy to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć i one odpowiadają jakby różnym okresom, na każdym jest tam inny rok, są też inne linie, no ale tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty to jest rok bliski mojemu roku, rokowi urodzenia, to nie jest mój rok urodzenia, ale bliski. I sięgnęłam po niego kiedyś chyba w, jak się nazywa ta, ta perfumeria? Galilu, o, w Galilu. I pamiętam, że wzięłam sobie wtedy tester tego, zakupiłam i tak niesamowicie mi się spodobał i po prostu tak czekałam na ten zapach w ogóle, żeby sobie go móc kupić w całości, bo wiadomo, że są troszeczkę droższe niszowe perfumy. I kupiłam go i powiem Wam, że jestem trochę rozczarowana. O ile na testerze jakoś ten zapach był taki bardzo mm, jakiś taki nasycający, taki inny, in, troszeczkę jakby, nie wiem, troszeczkę inny wydźwięk był w tej próbce tego zapachu, to jak mam teraz produkt pełnowymiarowy, to on pachnie dla mnie inaczej. Nie wiem, czy to jest jakaś inna seria tego produktu, czy w ogóle o co chodzi, ale ten, ten zapach jest, no jest inny. Jest mniej taki rzeźko orzeźwiający. Tam w tej próbce to otwarcie było takie pff, intensywne, takie, nie wiem, mocne, a tu ten zapach jest jakby taki mm, rozmydlony. Jest więcej tego takiego mydła. Jakby otwarcie jest troszeczkę inne. Tamto otwarcie mnie zachwycało, było takie drażniące, lekko takie, mm, takie jakby orientalno, czym coś tam takiego było takiego denerwującego dla niektórych ludzi, ale ja lubię ten, te takie, to takie mm, drażnienie. Potem jak się rozwija, to jest bardzo podobne, znaczy to jest ten sam zapach, wiadomo, ale właśnie to mi jakoś, to mnie, to mnie wybiło z równowagi, bo byłam pewna, wiecie, jak się kupuje taki zapach, na który długo się czeka. Ja zawsze sobie próbkę tutaj dawałam i ona mi tak pachniała takim, takim czymś takim intensywnie właśnie fajnym, to otwarcie, a tutaj w tym produkcie tego nie ma i jest taki bardziej jakby rozmyty, jest mniej, no wydaje mi się, mniej kompleksowy niż była próbka. Nie wiem, nie wiem na, na czy, od czego, o co to chodzi, ale tutaj wiecie, sama nazwa eklektyk, czyli eklektyczność, ten zapach ma właśnie podbijać taką różnorodność. Zresztą sam opis tego zapachu jest przepiękny. Czekajcie, to Wam przeczytam. Dobra, i to jest opis ze strony Galilu, czyli tam, gdzie kupiłam. Natomiast opis jest taki sam na jej stronie internetowej i słuchajcie, ten opis jest od razu po polsku. W ogóle grupa olfaktoryczna to jest korzenna, nuty zapachowe głowa to jest dawana, żółta mandarynka i kardamon. Takie to jest troszeczkę, nie wiem, serce, skóra, miód geranium, baza tytoń, ambra, paczula. I potem to już jest takie fajne, kompleksowe, ale to otwarcie, no dobra, teraz się robi, teraz się robi coraz lepiej, także jakby ta próbka była dla mnie, nie, nie wiem od czego to zależy. Dajcie znać, jeżeli, jeżeli też coś takiego mieliście, ale ta próbka po prostu była dla mnie bardziej efektowna niż to, tak przy, pięk-, przy pierwszym niuchu, ale jak się to rozwija, to już jest piękne. I słuchajcie, opisu. Noc, korowód taksówek, bursztynowe światła, drzwi samochodu zamykają się. Przed Le Bain gromadzą się ludzie. Skórzane kurtki, dwurzędowe garnitury, podarte dżinsy, dekolty do pępka. Osiemnastolatkowie, trzydziestolatkowie, sześćdziesięciolatkowie. Na schodach, na schodach rządzi Merlin. Decyduje, kogo wpuści do środka, by, by stworzyć eklektyczne plemię w najbardziej szalonym paryskim klubie nocnym. Serca biją. Wejdź. Tak, ty, miłego wieczoru. Ty nie. Nie tym razem. Wspinasz się po schodach, a następnie schodzisz z areny. Lekkie dotknięcia, mieszanka kardamonu, czarnego pieprzu, tytoniu, piżma, paczuli, ambry, goździków, geranium, miodu. I to jest opis zapachu. <laughs> Ja ten opis również poleciałam, natomiast najpierw przyciągnęła mnie buteleczkę, bo ja po prostu sięgnęłam po tą, po tą rzecz w sklepie i powąchałam. I dopiero potem, tak mówię, wzięłam próbkę i, i się skusiłam na całość. I w ogóle Le Bain Guerbo, czyli ta marka perfum, to jest nazwa, słuchajcie, jak, jak się dokładnie nazywa, żebym tutaj nie ten. To jest legendarny klub nocny w Paryżu, gdzie regularnie bawili się David Bowie, Prince, Grace Jones czy Vanessa Paradis, a w którym formacja Joy Division zagrała jedyny koncert we Francji. Aż w końcu po, jako pięciogwiazdkowy hotel butikowy. I oni, tak jak mówię, mają całą po prostu serię zapachów i każdy to jest jakby inny rok, to jest tysiąc dziewięćset, tak jak mówię, osiemdziesiąt sześć. Przepiękny zapach, przepiękne butelki, bardzo mi się podoba to nawiązanie, no, opisy są po prostu jakieś po prostu przepiękne, tak to wygląda, gdzieś tam mam zaraz też opakowanie jak coś. I takie, wiecie, klasyczne, ale nie minimalistyczne, jakby wiecie, ja nie jestem królową minimalizmu, tylko królową le more is more, czyli jak ktoś nazywa eklektyzm, to po prostu na to lecę. Jeszcze tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć to po prostu um, całkowicie na to lecę. Przepiękny zapach z tych takich, o i teraz, teraz, teraz słuchajcie, Teraz tu pachnie. Teraz jak wy, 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 coś ta, ta początku, może ta dawana jest taka delikatna, nie mam pojęcia. Coś tam jest takiego za delikatnego na początku i dopiero potem, jak to właśnie ta pierwsza, ta pierwsza woń przyjdzie, to taka, ta taka subtelność o ujdzie, taka jakaś miałkość, o, to ten zapach jest taki bardziej ostry, przenikliwy i ja lubię tę ostrość i przenikliwość, także to jest pierwszy zapach po prostu tego miesiąca i już widzę, że to będzie film czterdziestominutowy, a drugi to jest, słuchajcie, Lush Chelsea Morning. I zaczęło się też tak, że w jakiejś drogerii, chyba nie Galilu, tylko La... La jak to się nazywa? O, Lulua właśnie. Tam znowu Damian mój powąchał taki zapach Sweetly Known z marki Kerosene. I przepiękny na zapach, naprawdę bardzo taki mm, słodki, karmelowy, odrobinę pieprzny i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście Ania fokusowana, jak to powąchała, powiedziała, że to jest dokładnie przecież ten zapach Chelsea Morning. I to jest taka w tych takich butelkach. Piękne są też te zapachy, w ogóle te butelki. I on kosztuje siedemset pięćdziesiąt za sto mililitrów, ale interesuje mnie, ok, jakie są nuty zapachowe. Kardamon, cocoa, sugar, kardamon, kakao, cukier, palony karmel, wanilia i musk jest na końcu, słuchajcie. I, i słuchajcie, rzeczywiście Chelsea Morning jest prawie że identyczny i jedynie otwarcie się różni. Tu mamy cytrusy na otwarciu, a czy plus karmel, plus słodkość i tak dalej, a w Kerosene mamy na otwarciu jest jakaś taka pieprzność, taka właśnie może ten palony karmel chyba czuć, trochę ten kardamon i trochę taki paron, palony karmel, więc na początku jest troszeczkę ostrzejszy ten Kerosene, a Chelsea Morning na samym początku jest taki troszeczkę bardziej czuć jakieś cytrusy. Chelsea Morning w ogóle z Lusha, rzeczywiście nawet w opisie jest, jest ta cytrusowość. Słodkie, słoneczne i maślane perfumy, które przyklejają się do zmysłów jak karmel. Dzięki jasnym biszkoptowym nutom i odrobinie cytrusów jest to deserowy zapach z sercem ze złota. I słuchajcie, tutaj mamy tak, na otwarcie mamy, nie, tutaj nie ma. Nuty tonki i karmelu tworzą słodki, ale przypominający syrop, nie przypominający syropu zapach. Mirt cytrynowy podkreśla słoneczną cytrusową nutę, kozieradka zapewnia pikantną nutę. Także tutaj też jest ta odrobina pikanterii w, las, w Lushu, a ten mirt cytrynowy, ta cytrynowość dosyć szybko się ulatnia i rzeczywiście zostajemy z tym takim karmelem, odrobiną pikanterii, jakąś taką wanilią, czymś takim lekko syropowym. Nie powiedziałabym, że to nie jest syropowe. I słuchajcie, ten Lush, on kosztuje za sto mililitrów dwieście pięćdziesiąt złotych. Także różnica jest dosyć znacząca, bo jest trzykrotnie tańszy, więc kupiliśmy po prostu tego Lusha i jest naprawdę przepiękny. Jest też fajny do miksowania, żeby nadać słodkości jakimś takim naszym innym zapachom, bo my też mamy jakiś taki dużo dymnych i tak dalej. Też mówimy, bo my wielu, wielu zapachów użyjemy, używamy wspólnie z Damianem. To jest właśnie jeden z tych Damian, zapachów. Ja bardzo go lubię mieszać z moim Cuir Intense z Guerlain, bo on jest znowu taki kadzidlany, bardzo mocno skórzany, och, taki mm, taki ziemisto odrobinę, a to mu dodajesz takiej słodyczy i lekkości, także ja bardzo lubię tą mieszankę tych dwóch zapachów w ogóle ostatnio. A to jest taki zapach, którego Damian nienawidzi <laughs> i to jest tych takich oldschoolowych, takich zapachów mm, oldschoolowych, klasycznych chciałam powiedzieć i on mi się też kojarzy z tą Liparie z L'Occitane, tylko ta jest znowu, ach, ta jest jeszcze inna, ta jest jeszcze taka sexy, cytrusowa. W tym pierwszym otwarciu taka, taka jak babcina torebka, ale taka naprawdę sexy. Ten zapach jest sexy, ale taki klasyczny bardzo. To ten jest taki, no, no jeszcze jest troszeczkę inny, jest taki trochę cieplejszy, no taki z tych takich dziwnych zapachów te zapachy Wam polecam. A te są takie bardziej do lubienia. Właściwie każdy, kto to powącha, to lubi te zapachy, ale też są bardzo piękne. Także to z zapachów. <laughs> dziesięć minut filmu o zapachach, słuchajcie. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o, może powiedzmy sobie o make-upie, co uwielbiałam ostatnio, to na pewno była ta kredka do ust z Inglota, która jest moim odkryciem i to jest kolor sześćdziesiąt dziewięć, a jak żeby inaczej, Dusty Rosewood, ja Wam o niej mówiłam miliony razy, mam ją w tym momencie na ustach, uwielbiam jej używać samodzielnie. Jest taka, no taka Dusty Rosewood, czyli trochę przydymiona róża, no jest absolutnie przepiękna, a w tym momencie mam ją na ustach razem z tym lip linerem z Elfa, którego użyłam pierwszy raz, ale też stwierdziłam, że Wam powiem o nim, bo jest przepiękny i odcień to jest Mauve Over i to jest ten Elf, słuchajcie, to jest Elf, a to jest ten Inglot. No przepiękna, nie za twarda, nie za miękka, bardzo wygodna formuła i też bardzo mi się podoba, że tam, że ona się robi taka zaokrąglona, więc można sobie zrobić taki lekko rozblurowany kontur ust. Nie jest zamatowa, ma taką lekką satynowość w sobie, więc te usta nie są takie suche, wiecie, jakbyśmy pojechali kredką. No przepiękne. A to duo to już jest w ogóle jakieś mistrzostwo świata, więc serdecznie Wam polecam. I wiem, że Inglot ma kilka tych kredek z tej serii w różnych odcieniach nude'u i są mła. Potem prawie codziennie, słuchajcie, malowałam sobie oczy ostatnimi czasy i to był ten, ten cień w kremie z Eveline, Flower, Flower Garden on się nazywa. I odcień, który ja mam, hmm, ha, zero trzy, słuchajcie. I to jest cień w kremie po prostu i to jest taki dosyć chłodny odcień taupe, widzicie? Taki cień. I tutaj sobie go rozmazywałam zawsze, jakby nakładałam na powiekę dolną, górną i potem sobie najlepiej syntetycznym pędzelkiem lekko rozmazywałam. I to można nosić albo samodzielnie, albo używałam tego jako bazy pod jakieś inne cienie, takie nie wiem, na, na środek powieki coś zielonego, czasami dawałam jakąś taką oliwkę, albo sobie bronzerem dalej blendowałam i to było przepiękne, takie lekko przydymione oko, jakiś, jakiś taki najsubtelniejszy smoky eye, jaki można sobie po prostu tylko wymyślić. A jeżeli chodzi o błyszczyk, to też bardzo ulubiłam z Lisy Eldridge, mam, słuchajcie, ten odcień, który się nazywa Muse. Kocham ten błyszczyk, jak nie jestem fanką błyszczyków z kolorem, to ten uwielbiam. I teraz się nim pomaluję do Was, bo nie mam lusterka. <laughs> Ale Jezus, Przepiękny, taki neutralny róż. Super jest w ogóle aplikator taki. Spójrzcie na ten kształt aplikatora, dosyć unikalny. O, mięciutki, nabiera idealną ilość błyszczyku, a ten błyszczyk ma też taką formułę, że on nie jest za gęsty, ma w sobie odrobinę jakby takiej żelowości, nie lepi się za bardzo, ale też jest bardzo trwały na ustach, także bardzo, bardzo lubiłam ten produkt. Wiem, że on jest dosyć ciężko dostępny w Polsce, ale jeżeli macie możliwość i jest akurat w Waszym budżecie, to bardzo serdecznie polecam te kosmetyki. I to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Jeszcze ja mam świetny tusz do rzęs, też Eveline, ale zapomniałam go wyjąć i po prostu go wyjmę od razu z kosmetyczki, bo wiem, że o tusze też zawsze pytacie. Wonder Show to jest jeden z tych ich nowszy, nowszych tuszy, trochę droższych, ale jest świetny. To jest to, co mam na górnych powiekach, pogrubia, wydłuża. Przede wszystkim nie rozmazuje się, nie odbija i bardzo łatwo się zmywa, słuchajcie, ciepłą wodą. Także ogromny plus, też mi się w lecie sprawdza, a nie każdy tusz sprawdza się w lecie. Szczota jest, słuchajcie, taka. Ok. Aha, a to jest Wonder Show Dramatic Volume i Separation, bo oni mają dwa Wonder Showy. To ja Wam tego dokładnie podlinkuję poniżej, żeby się nie pomyliło, bo tak jak mówię, chyba mają dwa podobne, a ten jest dużo lepszy. Tamten też jest niezły, ale bardziej wydłuża, a ten daje taką volume, po prostu pogrubienie tym, tym rzęsom, także coś pięknego. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, to uwielbiałam od firmy A A. Mam taką nową serię Lab Smart. W ogóle opakowanie tak mi się mega podoba. Trochę jak Rode wygląda, a trochę jak moje słuchawki <laughs> Samsungowe, tak samo. I to jest tutaj opakowanie, dokładnie przeczytam. Miracle Booster, krem maska, nocna regeneracja, Dermohacking. On ma, to jest jakiś program Smart Dermohacking, to system pielęgnacji anti-age oparty na nowoczesnych składnikach wspierających funkcje naprawcze, naprawcze skóry. Poprawia kondycję skóry, spowalnia procesy starzenia, wygładza zmarszczki, zwiększa napięcie, elastyczność, rozświetla, wyrównuje koloryt i pozostawia efekt odżywienia i regeneracji. I dobra, jak stosować krem maskę, to nas interesuje. Wypo-, efekty: wypoczęty, zregenerowany wygląd skóry w jedną noc, nawilżenie z efektem wypełnienia, zmniejszenie widoczności głębokości zmarszczek, zdrowy i promienny blask. I słuchajcie, zostałam, dostałam kilka rzeczy z tej serii, ale ta jest naprawdę wyjątkowa. I tak jak mówię, no to jest po prostu krem na noc, tyle, tyle już go zużyłam, ale ja go lubię też używać na dzień. I słuchajcie, nie jest bardzo ciężki. To nie jest ten taki krem maska, który jak na, nałożycie na twarz, to macie takie jakieś ciężkie uczucie. Właśnie wręcz przeciwnie, on jest bardzo leciutki, wręcz mnie to tak trochę zdziwiło, ale daje, jak go nałożycie na skórę, to skóra jest tak po prostu od razu nawilżona, po prostu jest wspaniały efekt. Uwielbiam go i na noc, i niejednokrotnie go na dzień używam. Oczywiście nie ma filtra, jeżeli potrzebujecie z filtrem, to to, to nie ma. Stosować codziennie wieczorem, w zależności od potrzeb skóry, samodzielnie jako maskę na noc lub jako booster na serum, omijaj okolice oczu. Serdecznie Wam polecam. Wspaniałe po prostu uczucie nawilżenia, ta skóra jest taka naprawdę zregenerowana, jeżeli go używam. Kocham, naprawdę super, piękny produkt. Potem też bardzo mi siadło to serum, też właśnie z Eveline i to jest ich seria Lab. W ogóle nie wiedziałam, że oni mają takie jakieś zaawansowane właśnie serie i to jest, zostawiam opakowania, bo potem przynajmniej wiem, co jest, o co tutaj chodzi, wiecie co? Advanced Moisturizing Serum i to jest serum, które jest nawilżające i zaawansowane w tym, co robi. Jest tutaj kwas poliglutaminowy, hialuron cztery D, kwas mlekowy, glukonolakton i skwalan. I rzeczywiście ma e, intensywnie nawilżać, koić i przywracać komfort. I słuchajcie, to jest to, co ja ostatnio właśnie robię z moją skórą, czyli kojenie, e, tak żeby nie było, nie, żeby nie była zaczerwieniona, żeby nie była podrażniona, po prostu odbudowa, odbudowa, odbudowa i regeneracja. I to jest kolejna rzecz, która daje takie uczucie nawilżenia na skórze, po prostu jakby wypływa taka, wiecie, szklanka wody na skórę. Jednocześnie jest bardzo leciutkie, więc nawet teraz w te upały, jeżeli macie skórę bardziej przetłuszczającą się albo jakąś taką, to on po prostu nie obciąża nadmiernie tej skóry, a skóra jest po prostu ukontentowana. I tu jest napisane, że można, aha, nawet nie wiedziałam, że solo albo pod krem, albo dodając do kremu można dawać, że nawet na najbardziej suchą skórę. No dla mnie jest rewelacyjne to serum, po prostu lubię taką, albo, albo na ich takie mleczko, takie to mam to ceramidowe Glazing Milk, ono jest przepiękne też, jest takie bardzo leciutkie, bardzo, bardzo nawilżające, jak taka, wiecie, esencja koreańska, bardzo też lubię tego używać. Też jest taki po prostu typowy, mokry produkt a la pielęgnacja koreańska. Potem lubię sobie dawać, słuchajcie, to i wtedy mam po prostu takie uczucie mokrej, nawilżonej skóry, uzależniające, dosłownie uzależniające. Jeżeli jeszcze nie używaliście, to serdecznie Wam polecam, zwłaszcza że te kosmetyki akurat są no dosyć niedrogie, no bo to jest Eveline, no i też jest dużo promocji na stronie. No i też wiadomo, ja ufam markom, które jednak mają dużo tej technologii w swoich produktach, tak jak na przykład Sesderma i cała akurat ta linia Ferulac jest przepiękna i tutaj mamy w składzie między innymi kwas ferulowy, floretyna, witamina C i E, i ma schronić naszą skórę przed promieniowaniem U V, przed negatywnym, przepraszam, wpływem promieniowania U V, czynników środowiskowych, redukując oznaki przedwczesnego starzenia, intensywnie naświetlaj-, na-, rozświetlając i nawilżając cerę. I to jest coś, co po prostu kocham na dzień. To po prostu ostatnio na noc leci, to na dzień oczywiście różnych rzeczy używam. Naprawdę mam tego mnóstwo, ale pokazuję Wam te rzeczy, których używam z największą przyjemnością od razu ostatnio. I to jest ten krem właśnie Ferulac. Też mam serum z tej serii, też jest piękny. Ten krem w ogóle pachnie wspaniale. I rzeczywiście ta cera po raz kolejny już jakby od razu, doraźnie jest tak przepięknie rozświetlona, jest nawilżona, jest taka ukojona. Wspaniały jest ten krem, naprawdę serdecznie Wam polecam tę serię całą ferulakową. E, przepiękne, taki naprawdę luksusowa formuła. No to, to, to kiedy tego używacie, to czuć, że ta formuła naprawdę jest taka luksusowa, wyjątkowa i również bardzo lubię właśnie używać go na dzień i oprócz tego, że ma zaawansowane działanie, to to jest taka przyjemność też sensoryczna dla mnie, też przez ten piękny zapach i wspaniałe wykończenie, które zostaje na skórze. Patrzcie, takie satynowe, jakby lekka nawet baza pod makijaż to była, takie wygładzenie, no wspaniała, wspaniała rzecz. Słońce nam dzisiaj wariuje, słuchajcie, za oknem. I ostatnia rzecz, o której no ciężko nie powiedzieć, o elephant in the room, czyli o słoniu w pokoju. Mam nadzieję, że nie było mi widać biustu teraz. <laughs> Słuchajcie, to moje włosy. Odpięłam sobie te biotaśmy, które miałam przyczepione, ale bardzo je polecam. Po prostu rewelacja. Polecę Wam jeszcze raz tutaj dziewczynę, która mi wysłała cały ten zestaw i która robi takie zestawy też na zamówienie. Można robić u niej stacjonarnie, ona też zakłada, zdejmuje, ale też przygotowuje, przygotowuje zestawy pod waszą, pod Wasz typ włosów, kolor włosów, pod strukturę włosów i można sobie zamówić i samemu, w, słuchajcie, w domu założyć. Mi naprawdę zakładał Damian te włosy i ściągałam sobie sama i z Damianem i po prostu jestem mega zachwycona. Zaraz sobie to wszystko, jakby tam mojej skórze głowy też odpocząć, też jest ciepło, więc wiecie, ja wolę na chwilę mieć luz na głowie, ale potem z pewnością zakładam z powrotem taśmy, bo są rewelacyjne. I też e, przy tych taśmach jakby nie wszystkiego należy używać do mycia skóry głowy i tak dalej, żeby też te taśmy się, wiecie, jak najdłużej trzymały, tak samo jak mamy przedłużanie keratynowe i każde inne, ale używałam kilku super rzeczy i super, że te rzeczy są niedrogie. Słuchajcie, kupiłam całą tą serię L'Oreal Elseve Bond Repair. To jest jakby taki a la Olaplex L'Orealowy. Ja czuję, że ja już mam z połowę zużytą, jak nie więcej. Aha, tu mam. Ale używałam tego bardzo dużo, tak jak mówiłam, całą serię i to jest świetne. To naprawdę jest świetne, bo to jest za frakcję ceny tego, co po prostu kosztuje Olaplex. Jest duże opakowanie, bo to jest dwieście mililitrów i to chyba oryginalnie kosztuje około pięćdziesiąt złotych, ale bardzo często jest na różnych promocjach i w Rossmannie, i w innych miejscach, no bo wiadomo, że to jest L'Oreal, ale tam ten produkt dokładnie, pre-szampon naprawczy jest super. Dajemy to na około pięć do dziesięciu minut na wilgotne włosy przed myciem włosów. Traktujemy to jak taką kurację, potem myjemy, potem jeszcze odżywka na to właśnie z tej serii i włosy są naprawdę świetnie zregenerowane, także bardzo Wam, bardzo Wam polecam. I druga boska rzecz, której po prostu, patrzcie, już całą prawie zużyłam, uwielbiam, to jest taka trzyminutowa maska. Trzyminutowa? Czy ja to wymyśliłam? Tak, <laughs> pozostaw na trzy minuty. Trzyminutowa maska z Pantene i to też jest bio, um, Boże, Bond Repair, czyli naprawia, te, naprawia tych wiązań, które są we włosach, czyli taka mocna regeneracja. I to jest z biotyną, Provinutri i z perełkami. I tutaj są takie właśnie małe złote perełki. Trzeba troszeczkę tego dać na rękę, roz, roz, rozmaziać, żeby te perełki popękały. Nakładamy rzeczywiście na włosy i po spłukaniu, po tych trzech minutach włosy są jak jedwab. Wspaniale regeneruje, zostawia taką warstwę ochronną na nich, także naprawdę świetna rzecz. Jeżeli macie suche włosy, jakieś takie szorstkie, coś w tym stylu, Bardzo Wam polecam. Tan Bond Repair, wszystko podlinkuję, żebyście dokładnie te rzeczy znaleźli, bo wiem, że z tej serii Bond Repair są też inne odżywki, inne maski i ciężko jest to znaleźć, ale to jest hit. Tak jak zresztą widać, nie? A z rzeczy już droższych, ale absolutnie doskonałych, zakochałam się, słuchajcie, w tym olejku do włosów. To jest firma Nashi Argan i to jest taka firma profesjonalna, więc ona nie wszędzie jest dostępna. Ja tutaj kupuję właśnie w Seasons Beauty Salon w Gliwicach. Dam Wam też link poniżej, bo na pewno można kupić i oni też wyślą do Was. Nie jestem pewna, czy można to kupić tak normalnie online, na pewno stacjonarnie, tam gdzie jest sprzedaż tych, tych, sprzedaż tych produktów, czyli na przykład w Gliwicach, tak jak mówię, w Seasons Beauty Salon i na pewno też można u nich online kupić albo przez Instagram być może, ale ten olejek, w ogóle zapach, przypomina mi najpiękniejsze jakieś takie perfumy waniliowo, jakieś takie seksowne. Uwielbiam, po prostu jestem uzależniona od tego zapachu. Mam też, słuchajcie, perfumy do włosów z tym zapachem, ale ten olejek, on robi coś takiego, e, on jest arganowy i on ponoć ma też jakiś aloes sobie, sok z aloesu. On robi to, że te włosy po prostu go piją i piją i są takie błyszczące, mięciutkie. Naprawdę no jest rewelacyjna. Też drugi olejek, który mam, to jest olejek z Olaplexu, który też bardzo lubię, ale olejek z Olaplexu jakby doraźnie nie daje aż takiego błysku i wygładzenia, jak to daje włosom. A to po prostu nakładam na włosy i jest zachwyt. Włosy są przepiękne, mięciutkie. No najbardziej chyba, no zaryzykuję stwierdzenie, a rzadko, wiecie, rzucam takie słowa na wiatr, że to jest chyba dla moich akurat włosów najlepszy olejek, jakiego kiedykolwiek używałam. Naprawdę. Jest no piękny i te włosy go naprawdę chłoną. No kocham, kocham. Najlepszy, jeszcze ten zapach jest po prostu niesamowity. Bardzo Wam serdecznie polecam, jeżeli będziecie mieli okazję. Nawet takie jakieś małe próbki sobie kupić, czy coś w tym stylu, bo pewnie się da. Coś pięknego. No nic lepszego, jeżeli chodzi o olejki, nie używałam od tego olejku. Jest rewelacyjny, absolutnie. I to chyba jest tyle. A jeszcze wam chciałam pokazać buble. <laughs> Nagrałam film o tym, ale bo jeszcze go nie zdążyłam złożyć, więc się ukaże pewnie w tym tygodniu. Także się nie zdziwcie, że będzie achronologicznie. Słuchajcie, kupiłam tą serię w Biedronce z Bell. Nie wiem w sumie czemu. Nie wiem, czego się spodziewałam, ale ten róż jest różowy i ma się adaptować do waszej skóry. Jak go zesłoczujecie, to on jest jakiś taki, tego w ogóle nie widać. Tego w ogóle nie widać. Popatrzcie na moją rękę. Jest tak jakiś taki, no nie wiem, nie ma sensu. Nie ma sensu. Trzeba go strasznie dużo nawalić, żeby w ogóle cokolwiek było widać. Co to jest w ogóle za kolor, nie? Dramat, dramat. To jest róż dla mnie poszerzający twarz. I kupiłam jeszcze Błyszczyk, ale to jakby widać, jaki błyszczyk kupowałam. On jest holo i to jest chyba błyszczyk, który po prostu pójdzie do moich córeczek, bo albo on jest taki dla takich małych dzieci, bo on jest taki fioletowy. No niby nie jest zły na jakąś imprezę, ale do takiego normalnego chodzenia on jest fioletowy i ma w sobie jakiś taki glitter, wiecie. <laughs> Na jakiś festiwal albo dla dzieciaków, albo coś w tym stylu, nazywa się Holo Lip Gloss. No i te drobinki brokatu są takie, wiecie, wyczuwalne tutaj na ustach. Nie, nie wiem, no tak jak mówię, sama widziałam, co kupuję, więc nie mogę jakby nikogo za to winić, bo to jest dokładnie to, co widać, no, holograficzne. Myślałam, że może to być jakieś bardziej wysublimowane, ale nie jest, także to wędruje do moich dzieci. Tak samo jak ten róż, który jest w ogóle abstrakcyjny. Nie, nie wiem, w ogóle ma sobie jakąś taką satynę, jest taki pastelo, nie wiem, przebrzydki produkt. I jeszcze mam bronzer, którego użyłam tylko raz w tamtym filmiku, więc jego, jemu jeszcze dam szansę. Wydawało mi się, że tak brudno to wszystko wyglądało, ale tak jak mówię, dam mu jeszcze, dam mu jeszcze szansę i to jest odcień zero jeden wodoodporny bronzer do twarzy. To mnie zainteresowało, że on jest wodoodporny. Na pierwszym miejscu talk, potem Majka, potem Dimethicone. Odcień zero jeden, nie wiem, czy są jedne odcienie, ale jak ja kupowałam, to nie było. Dajcie znać, jakie macie przeżycie, ale dla mnie to było w ogóle... A z drugiej strony przecież sama to kupiłam, nie wiedziałam, co kupuję, nie? Znaczy różu na moje usprawiedliwienie nie widziałam, bo nie było testera, a tester był całkiem biały, więc tak samo po prostu zaintrygowana. Myślałam, że on jest taki jasny, rzeczywiście zmienia ten kolor, bo on jest adaptujący się do skóry twarzy, rozświetlający róż, nie, Magic Blush się nazywa, przepraszam, magiczny, adaptujący się do skóry, róż rozświetlający do twarzy. Tak się nazywał, więc po prostu wzięłam i no i trudno, no. No i wzięłam, także tylko ostrzegam. <laughs> Nie kupujcie. I to... A, jeszcze Wam chciałam nowe buty pokazać, bo z czym by było życie bez nowych butów? Słuchajcie, kupiłam sobie w Kazarze, w outlecie, co prawda, nie mówcie nikomu. Boże, jakie to są fajne buty, już w nich śmigam, więc patrzę, czy nie są jakieś takie brudne. Ale to są buty na takim lekkim obcasie, trochę szerszym, więc wygodne. I one są z przodu japonkami, słuchajcie. Tu mają taką, takie coś trzymające stopę. Widzicie? Takie, takie coś. I jeszcze mają te, te takie grube coś trzymające stopę i jeszcze mają e, te paseczki do zawiązania. Rewelacyjne. Mega trzymają stopę, bardzo wygodne. Poszukam ich online, może są jeszcze gdzieś dostępne, ale tak jak mówię, ja kupiłam w outlecie za stówę. <laughs> Także po prostu e, kocham je, kocham je. Przepraszam, bo nie wiem, czy je można jeszcze kupić, ale bardzo je lubię. Z rzeczy, które można kupić, to też bardzo lubię ten zestaw krowy, który mam na sobie. Na sobie on jest z Mohito, jest ta koszula, mam też tego spódnicę i też tak świetnie mi się sprawdza, bo słuchajcie, ta krowa jest taka abstrakcyjna, wciąż jest bardzo mocno w trendach, nie jest tak bardzo ograna jak pantera, a wciąż jest bardzo taka na czasie, lubię z czerwienią, z czernią, z bielą zestawiać, albo właśnie ra- razem nosić to i spódnicę, albo osobno te rzeczy są takim elementem zaskoczenia, także też Wam podlinkuję poniżej oczywiście wszystko. No i cóż, ze swojej strony bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że jesteście. Zapraszam na mój Instagram, gdzie jest mnie o wiele, wiele więcej i do zobaczenia znowu. Pa!